Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj Wam pokażę mojego kampera, jak już jest skończony. A tak on wygląda. No, kamper, można powiedzieć, jest ukończony. Jedyne co zostało, to lać paliwo, jeździć.
No i mojego kampera już praktycznie nie ma. Już nie jest mój. Jest piękny, ale co z tego? Jak już jest sprzedany praktycznie. Przyjeżdża klient, nie powiem skąd, i będzie zadowolony. Kurczę, szkoda, że nie widać na tym telefonie, jak te LEDy pięknie z przodu świecą. No naprawdę, ach, telefon tego nie zagra, znaczy nie nagra. Kamper jest naprawdę piękny. On jest w takim stanie, że dzisiaj ciężko znaleźć takiego kampera, żeby był tak ładny, tak zadbany. Oczywiście trzeba było dużo pracy w niego i pomysłów wrzucić, no. Ale po prostu kamper jest mega. Nie szukajcie takiego kampera w internecie, bo nie znajdziecie. Ale mi się ciężko z nim rozstać. Normalnie szkoda mi go. No cóż. Life is brutal. Papa. Kamperku. Jakby ktoś kiedyś go kupował, to ma 246. No i wyłączony. Pali na strzała. O. No nie widać tego. Kurczę, na żywo jest 100 razy ładniej. Pięknie, z daleka to normalnie jak statek kosmiczny wygląda. No. No i odjeżdża mój kamper. Już nie mój. Już klienta. Patrz, jak ładnie to wygląda. Kurczę, pierwszy raz mi tak szkoda kampera, kochanie.
Było szkoda tamtego.
Tamtego? <laughs> Ale ten jest fajniejszy był. Ten był fajniejszy. Papa, kamperku.